Okej. Tak. Schodzimy na maksymalną odległość, tak żeby się dało zebrać to jeszcze. O, no i świetnie. Udało nam się ze stołu zebrać, co było potrzebne. Z kanapy. Tu są jakieś zamknięte drzwi. To nie ma co się wspinać. Na te okna też nie wiem, czy się da jakoś wspiąć. O, tutaj daleko idzie strażnik. Może go jakoś wyminiemy. Z odpowiedniej odległości to może nas nie zauważy. Proszę bardzo. Tak, ci strażnicy akurat nic przy sobie na szczęście nie noszą, więc można ich wyminąć. Za to tutaj są jakieś otwarte drzwi. Na te drzwi z kolei próbowałem się dostać, ale mi się nie udało. Nie wiem, czy na górze coś ciekawego jest. Ale... O, a za biurko nie zaglądałem w sumie. Nie wiem, tu chyba nic nie ma. No ale sprawdziłem to w każdym razie. Pod biurkiem nic nie ma, ale możemy się tu wspiąć. Tak, oczywiście, jeśli strzałę się uda za każdym razem dobrze wbić. Dobra, jest. Kolejne ryzyko, że przestrzelimy. Ale się udało. Więc się wspinamy na poręcz krzesła. Na oparcie raczej. No i nie wiem, czy to jest takie dobre teraz tutaj spaść po prostu. O. Tak, w dodatku nie kliknąłem guzika, który chciałem, bo zapomniałem, jaki to był guzik. Chciałem skok wykonać. Ale spokojnie. Nie no, skok na pewno nie. Zabijemy się i tak. Oj, troszkę zepsułem. Przybliżmy tam widok na to okno, bo w sumie nie widziałem, że da się to zobaczyć. Nie, wydawało mi się, że może coś tam jest, ale chyba nie. Wydawało mi się, że to nie jest tak wysoko. O, no dobra, nie jest tak wysoko. Ale jednak trochę oberwaliśmy. Co ciekawe, jest to ogromny dokument, który możemy przeczytać. Ludzie często powiadają, głowa, na której spoczywa korona, jest niezwykle ciężka. Przynajmniej raz mówią prawdę. Tłumaczyłem tym biedakom powielokroć, żeby nie wchodzili do moich prywatnych pomieszczeń. Czy słuchają? Czy słyszą? Jeśli staną się ofiarami mojego sanktuarium, niech tak będzie.
Tak, to pewnie jest notka Konstantyna właśnie. Wydaje mi się, że komentował to, że strażnicy tutaj wchodzą w zbyt wiele miejsc niż powinni, niż mają tutaj pozwolenie. No i przez to giną, jak widać tutaj. Albo coś innego im się też strasznego dzieje. Jak widać, wszędzie jest możliwość oberwać w różne sposoby. I jeszcze nazwał ich wtedy ofiarami jego sanktuarium. Ciekawe. Dobra, tak, tutaj w kałamarzu były dwie strzały wodne. Tutaj jakaś książka sobie leży, ale nie można jej poczytać. No to w sumie na biurku wszystko. Tak, próbowałem się na te drzwi dostać, ale bez skutku. Pozytywnego przynajmniej. No i trzeba jakoś bezpiecznie w miarę chociaż spaść. Nie, może tędy jednak. Nie wiem, czy to się uda. O. Dobra. No, oddawaj. Tak, nie chcę tutaj zostawiać strzał linowych. O, też się udało. Jako tako. No, chyba tutaj trzeba troszkę inny trik zastosować. Powiedzmy, że to będzie dobre. Tak, to się wespniemy na maksa. Chciałem to zebrać. O, dobra, udało się podskoczyć i zebrać. Fajnie. Myślałem, że to się nie uda, a się udało. Dobra. No, strażników gdzieś w sumie wywiało. A, tam jest jeden. To wcześniej jak sobie sam tutaj chodziłem, to dość często tutaj chodzili, a jest ich tylko dwóch. Więc <laughs> taki duży obszar dwóch strażników to słaba ochrona. No i dochodzimy chyba do takiej jakiejś sypialni małej. Tutaj widzimy ofiary sanktuarium. <laughs> Tak, chyba jakiś strażnik sobie wdepnął pułapkę na myszy. Jakieś gigamyszy, tak? I się okazało, że to jest jednak pułapka na ludzi. Ale przynajmniej mamy miksturę szybkości, której i tak nie będę używał raczej. <laughs> Chociaż kto wie. No i mamy łóżko do sprawdzenia i mamy jeszcze skrzynkę do sprawdzenia. Nie wiem, czy tutaj ten strażnik też wchodzi. Najpierw może skrzynkę sobie zobaczymy. Dobra.
No, proszę bardzo. No nie! No myślałem, że tutaj nie oberwiesz. Tu są trzy strzały hałasujące, niepotrzebne. A tutaj są dwie strzały z liną. No to już jest ciekawsze. Zdecydowanie. Chociaż nazbierało się ich nam. Dobra. I teraz... Nie, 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 nie. O, dobra, i tak nie było tak źle, jak myślałem, że będzie. O, wchodzi tutaj ten strażnik. Dobra. Weźmiemy sobie może miksturkę leczącą. Jedną tutaj zabraliśmy strażnikowi, to możemy wykorzystać. O, zawraca. Świetnie. No i zostało nam jeszcze łóżko do sprawdzenia. Może nie tak całkiem z tej strony, bo wiem, co tutaj siedzi. Zresztą słychać to, co tutaj siedzi. Pajączki sobie siedzą. Tak, powiedzmy, że to są pseudoroztocza na łóżku. Ale mamy tutaj też strzały mchowe. Tak, dwa pajączki pilnują trzy strzały mchowe. Tak, dreptają za nami teraz. Tylko czy da się tu jakoś bezpiecznie zejść na dół? O! Wow! Nie sądziłem, że uda się na tą strzałę normalnie wleźć. A, i strażnik też tutaj jeden przy okazji kursował. No i to wszystko, co tutaj mieliśmy do sprawdzenia. Droga ucieczki jest tutaj, w mysiej dziurze, powiedzmy. Tak, jesteśmy w ścianie, a po ścianie będziemy się wspinać na samą górę i się z tego miejsca wydostaniemy. Tutaj nie trzeba być już tak ostrożnym, żeby te strzały dobrze wbić, bo jak chybimy, to można je łatwo zebrać z powrotem. No, tylko parę razy to trzeba powtórzyć. Właśnie tak. No, zostaw to. Dobra. I jeszcze jedno pięterko i jesteśmy uwolnieni z wielkiego, małego świata. <laughs> Bardziej z wielkiego, bo w małym to nie było co. Nie tędy, tylko tędy.
No, przez jakieś przejście tajne idziemy i gdzie wyjdziemy? I wyszliśmy w poziomym pokoju. Tak, tutaj byliśmy, tutaj był chyba świecznik, tak, do zdobycia. No i teraz, żeby się dostać dalej, moglibyśmy pójść wieloma różnymi ścieżkami. Możemy pójść na przykład tutaj, po linie się wspiąć, ale myślę, że pójdziemy od głównego wejścia, tak żeby się jak najmniej gubić, bo tam naprawdę będą kręte korytarze, pomieszczenia, różne inne bariery. No, tylko musimy oczywiście wrócić do tamtego miejsca. Tutaj jest już wejście do posiadłości. O. Dobra, udało się na farcie. Jesteśmy na piętrze drugim. No i to będziemy teraz eksplorować. No i przyznam, że to chyba jest moja ulubiona część posiadłości Konstantyna, bo nie jest taka aż skomplikowana bardzo. Oczywiście chyba, że się nie uda <laughs> różnych rzeczy zrobić. Jest pełno pułapek, a też przy okazji zobaczyłem, że to zadanie, znajdź jakieś przydatne informacje na temat Konstantyna, już się nam zaliczyło. Wydaje mi się, że to wtedy, kiedy byliśmy w tym takim dużym pokoju, że wszystko było powiększone i na tym biurku przeczytaliśmy te informacje. Wydaje mi się, że to to. Bo to tylko to jedyna rzecz, jaką czytaliśmy chyba póki co w tej posiadłości. Wydawało mi się wcześniej, że tylko w tym sekretnym pokoju w ogrodzie można to zadanie wykonać, ale tam i tak oczywiście pójdziemy poczytać. Więcej informacji znajdziemy. No ale na razie tu jesteśmy na piętrze naszej posiadłości. Tutaj sobie czaszka leży, ognisko jakieś rozpalone, jakieś twarze. Tutaj jakby się przyjrzeć, to widzimy, że tu jest dziura, przez którą pułapka będzie wypadać. Znaczy to wypadać. <laughs> Będą pociski wylatywać. A tutaj pod tą pułapką jeszcze widać złoty samorodek, to warto go wziąć. Pułapkę łatwo ominąć, bo ją aktywują drzwi. Proszę bardzo, magiczny pocisk sobie poleciał. Tak, no i jaka będzie kolejność?
A, i przy okazji tutaj chciałem powiedzieć, że z drugiej strony jest też ta pułapka, ale tutaj to w ogóle radzę nie podchodzić. To nie jest na drzwi tym razem. Tak, drzwi nie uruchamiają pułapki, ale to jest płytka naciskowa. No i tutaj by nam poleciało wybuchowe beczki. No to może jakbyśmy to uniknęli. Pewnie się da uniknąć eksplozji, ale pewnie strażników byśmy zaalarmowali tym sposobem. A propos strażników, tu właśnie jeden sobie szedł.
Who's there?
Oj.
Is someone there?
Tak, tam na dole też są. Nie! Zapomniałem o tym pocisku i ten strażnik usłyszał właśnie pocisk. To jest troszkę skomplikowane. To chyba najgorsza część tego miejsca, że pociski tutaj będą lecieć na pewno. Te pułapki się aktywować. No nie, i tak usłyszał. Pociski na pewno będą lecieć i to jest hałas, którego nie unikniemy. Więc trzeba ten hałas w dobrych momentach aktywować, żeby tu nam strażnik tego nie słyszał. Dobra, teraz chyba jest spokojnie. Tak, tutaj w podłodze są drzwi, jak żeby inaczej. I to jest przejście do dolnej jadalni. Tutaj mamy górną jadalnię. Tak, możemy sobie też coś podebrać. No i co ciekawe, mamy jeszcze <laughs> tutaj przejście. Tak, tutaj możemy się dostać tylko przez to ukryte przejście w sufito podłodze. No i tutaj jest znowu wywalone wszystko. <laughs> O, nie powiem, że do góry nogami, bo chyba nie. Ani nawet do końca na bok nie, po prostu jest wywalone w kosmos. <laughs> Tak. Niby podłoga jest tutaj, gdzie kafelki i tam sufit, ale skrzynki są <laughs> w obu miejscach. No a co więcej, tutaj łatwo wpaść w pułapki, tu są płytki naciskowe. Z tych otworów dwóch by znowu pociski nas atakowały, więc musimy to ostrożnie zrobić. Tu też jest mina przy okazji do zdobycia. Otwieramy jedną skrzynkę, drugą skrzynkę, mamy pierścień i klejnocik tam wcześniej był. I możemy stąd spadać. Bierzemy tą strzałę też.
Dobra, strażnika nie ma teraz, tak? No, o krzesło się zahacza. Garrett. Dobra, i tutaj mamy jakiś, powiedzmy, taki główny hall. Od dołu tutaj już byliśmy. Tutaj są kafelki, tu nie będziemy chodzić. I tu nie zdążymy. Dobra, zgaszę tą pochodnię. No nie gadaj, że jeszcze dalej widać tak dobrze.
Something there.
No, masz szczęście, że jest ciemno. Obyś naraził się na mój gniew. Tak, i gdzie my możemy pójść? Tutaj jest wejście do ogrodu. Byliśmy w tym miejscu. Tutaj nie idziemy, to są dalej te kafelki. A tu... O nie, nie, nie. <laughs> Tutaj jest przejście dalej jeszcze. Najgorsze miejsce w tym poziomie. Chwila, tu byliśmy. No a możemy pójść jeszcze tutaj. Najpierw tutaj może chodźmy. Tu jest jakaś nieduża sypialnia. Za tymi drzwiami co? A, to jest wanna, tylko to możemy podejść. To jest strzała wodna. No i to wszystko. O, a to jest coś do poczytania. Kompendium Magii Naturalnej, rozdział 1. Kwiaty Tatiany. Tak zwane kwiaty Tatiany porastają zmrożone powierzchnie jaskiń w górskim paśmie Esse. W drodze ewolucji wykształciły mechanizm obronny polegający na ogrzewaniu i wprawianiu w ruch wirowy magicznej energii z myślących roślin i skał, których omówieniu poświęcony zostanie ostatni rozdział niniejszej rozprawy. No ładnie, mamy myślące rośliny <laughs> i skały. <laughs> Ciekawe. W wyniku tego rodzaju zabiegów rzeczone rośliny i skały zapadają w sen. Kwiaty zawdzięczają swoją nazwę czarodziejce Tatianie Jokobik, która po raz pierwszy wykorzystała ich właściwości do tymczasowego powstrzymania efektów magicznych zaklęć i procedur. Okej. No, w sumie to widzieliśmy już, że ten Konstantyn jest jakiegoś rodzaju czarodziejem. I tutaj jakaś magia naturalna, z naturą związane. No to może jakiś druid, czy coś takiego. <laughs> Kto to wie? Nawet nie wiemy, jak wygląda póki co. Tutaj właśnie strzała wodna była, zebrałem. Jest łóżeczko. No i w sumie tyle w tym miejscu.
To nie jest główna sypialnia. O, a tutaj muchy sobie latają. Co ciekawe, z tej skrzynki wypada nam klejnocik, jak ją otworzymy. Musimy tutaj się po niego jeszcze schylić. O, właśnie tak. Za tymi drzwiami jest przejście do miejsca, w którym zaczynaliśmy to piętro. Ale nie wiem, czy chcę przez te muchy przechodzić. O, dobra. Szybko się udało przejść, także nie dziabnęły. Więc jesteśmy znowu w punkcie wyjścia. Tak, stąd startowaliśmy to piętro. Nie! Nie! Wystraszył mnie ten strażnik, bo chciałem zrobić skok i się powstrzymałem w ostatniej chwili. Co się stało? Co to było? No i tej pułapki nie znałem. <gasps> Tu jest faktycznie płytka naciskowa. Tylko pytanie, czy ktoś to słyszał. Może jeszcze raz wczytam. Już nieważne, że oberwaliśmy tu. O, dobra. Już myślałem, że jesteśmy skazani na uruchomienie tej pułapki. No, ale tej pułapki nie znałem, chociaż wiedziałem, że tutaj coś takiego jest. To jakoś nie odkryłem wcześniej, co to było. Dobra, schowałeś się. Okej, schował się, to idziemy tędy. I tutaj, o, tutaj możemy użyć klucza. Tego, co mamy w liczbie 4. I mamy koszary strażników, tak. Oni tu oczywiście swoje zarobki zostawiają na widoku. Tu jest balkon, przez który wchodziliśmy do posiadłości. Tutaj nic ciekawego nie ma. O! To jest nic fajnego. Jakiś symbol na ścianie. Proszę bardzo. I się zaczął ruszać, gdy do niego podeszliśmy. A co to tak naprawdę jest? Proszę bardzo. Strzałka, strzałka, strzałka. To jest po prostu czujnik ruchu. Tak, pewnie... Nie, już jesteśmy zbyt daleko, ale tam na drugim końcu sali jest paszcza, która właśnie strzela tymi strzałkami. Tu jest ten pokój, w którym byliśmy. Dobra, i tutaj mamy dalszą część koszar, powiedzmy.
Tak, otwieramy jedną skrzynkę, druga chyba była na ten wytrych. Tu jest mikstura lecznicza, a tutaj niestety jest tylko udziec sarni, tak, tylko sobie zjemy. Nic ciekawego to nie było. Niestety. No i
I know you're around here somewhere.
to jest niefajne właśnie, że tutaj ci strażnicy słyszą nas, jak jesteśmy na górze. To przez to, że są tutaj te dziury w ścianach, jakieś pseudookna. Pytanie jest jeszcze jedno. Aha. No dobra, zdaje się, że to ani nikogo nie zaalarmowało, ani nic nam nie zrobiło. Au. Może bezpiecznie będzie przejść tędy. O. Dobra, chyba się udało. Dobra, i teraz jest łup, którego sam bym chyba nigdy nie znalazł. Tutaj jest łup do odkrycia. To ogólnie też jest pułapka. Drzwi ją chyba aktywują. Ale tak, musimy się tu wspiąć. I proszę bardzo, tam daleko ukryty jest samorodek. O, dało się go chwycić. Tak, trzeba bardzo blisko tutaj tą strzałę wbić, żeby się dało po niego sięgnąć. Ale się udało nam. Tak, to jest jeden z najgorszych łupów tutaj. Dobra, nie będę tego wczytywał. <laughs> Tutaj jest kolejna pułapka tego typu, wredna, wstrętna, okropna. Ale teraz może zrobię coś innego. Te drzwi chyba otwiera... Nie, nie ten kluczyk. Tak, to może chodźmy najpierw tutaj jednak. Tak, tutaj jest główna sypialnia. O, była tylko na ten jeden wytrych, ciekawe. Tak, ta sypialnia jest większa. I tutaj w ogóle mamy też pułapkę. O, ona strzela w dół. Tak jakbyśmy się tutaj zbliżyli, to byśmy oberwali. Ale zabieramy przede wszystkim to tutaj srebro.
No i tu jest troszkę podejrzana pochodnia, nie jest zapalona, tak jakby to miał być jakiś przełącznik tajny, ale chyba nie jest. Nie znalazłem zastosowania dla niej. Ale tutaj mamy klucz. To jest klucz, który otworzy nam ten pokój w ogrodzie. Tak. I nie tylko. Zobaczmy, co tu na zwoje jest napisane. Panie, człowiek, który wkroczył na teren twojej szklarni, został wychłostany. Nie wiedział o obowiązujących zasadach, ale już nie będzie się tam wałęsał. No proszę. <laughs> Nawet mamy podpowiedź, że to jest właśnie w ogrodzie. W sumie możemy zostawić ten papirus tutaj z powrotem, żeby nam nie zaśmiecał ekwipunku. No i tutaj mamy też łazienkę. W tej wannie akurat nie ma wody, tylko Konstantyn zrobił sobie z niej doniczkę. Tak samo ze zlewu. <laughs> No ale oprócz tego te drzwi tutaj do łazienki są otwierane również tym kluczem, co znaleźliśmy. Teraz uwaga, ten głaz się nam przyda. Może zrobię nawet jakiś poważniejszy zapis, bo tutaj jest coś niefajnego. Zdecydowanie. Tak. Musimy pójść tam na górę. No właśnie, można było usłyszeć, że strażnicy się obruszyli.
Around here somewhere.
Niestety, się zdenerwowali strażnicy. Chciałem tego uniknąć, ale oni się zdenerwowali właśnie przez tą pułapkę, która się tu uruchamiała i jest dezaktywowana za pomocą płytki naciskowej, dlatego tutaj ten głaz przyniosłem. No i się tak martwię. Tutaj w ogóle jest jakieś dziwne drewno, ale tutaj chyba nie ma żadnego przejścia. Martwię się, czy strażnicy na górze się nie zdenerwowali przypadkiem. Piętro wyżej jeszcze, bo tam nas jeszcze nie było. No ale trudno się mówi, jeśli tak jest. Tak, oprócz tego, że tam trzeba włożyć głaz na płytkę, to tutaj w trakcie podróży tym korytarzem też się pułapka nam działa.